Po Avengers Endgame fani MCU dalej z niecierpliwością czekają na jakiekolwiek informacje dotyczące tego, co faza czwarta ma nam do zaoferowania. Wiele osób chciało, aby to właśnie ostateczna walka z Thanosem była też początkiem czegoś nowego. Jednak Marvel postanowił inaczej i tylko z wielką korzyścią w stronę Spidermana. Teraz wiele osób, które normalnie czekałyby na DVD czy wersję piracką w sieci, pójdą do kina, ponieważ będą chcieli jak najszybciej wiedzieć, co dalej. A jeśli wierzyć przeciekom, które już krążą w sieci, to MCU wraz z rozpoczęciem czwartej fazy może wyglądać po prostu świetnie. Jednak jeszcze zanim dowiemy się, co dalej, to wygląda na to, że twórcy szykują gigantyczną niespodziankę związaną z filmem o Człowieku Pająku. Zanim powiemy coś więcej, to ostrzegamy o potencjalnych spoilerach. Wszystkie te plotki mogą okazać się prawdziwe, co może zepsuć wielką niespodziankę podczas seansu. Oglądacie to oczywiście na własną odpowiedzialność. Dodatkowo mamy do Was małą prośbę. Staramy się publikować dla Was ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Na dany moment trzeba przyznać, że nie mamy zbyt wielu informacji odnośnie tego, co będzie się działo w Spider-Man Far From Home. Wszystkie znane nam szczegóły nie sklejają się w całość. Wiemy, że akcja toczyć się będzie krótko po wydarzeniach z Endgame, ponieważ świat mocno opłakuje Ironmana. Sam Peter wraz ze swoją klasą udaje się na wycieczkę po największych europejskich miastach. I wygląda na to, że Londyn będzie miastem, w którym dojdzie do pewnych niezbyt przyjemnych wydarzeń. Pojawią się Elementals, jak i sam Mysterio. Jednak czy to wszystko? Jeśli ten film ma zbudować podstawy do czwartej fazy, to potrzebujemy czegoś więcej. Obecnie fanbase tego filmu jest niezwykle podzielony, ponieważ w internecie znajdują się dwie potencjalne wersje tego filmu. Pierwsza z nich mówi o walce Spidermana z Mysterio, który okłamał wszystkich, jeśli chodzi o jego ziemię. Chciał on głównie zająć miejsce Ironmana jako główny obrońca naszej ziemi, ponieważ w jego uniwersum to się nie udało. Aby to zrobić, musi usunąć pozostałości tarczy, w tym przypadku Nick Fury, jak i obecnie głównego Avengersa, czyli Spidermana. Oznacza to, że Elementals znaleźli się na ziemi prawdopodobnie też z rozkazu samego Mysterio. Co do drugiej wersji, to tutaj sytuacja robi się ciekawsza. Według niej Mysterio nie kłamie i rzeczywiście pstryknięcie Ironmana stworzyło gigantyczny rozłam i masę multiuniwersum. Przeniósł się on na ziemię prosić właśnie tych odpowiedzialnych za pstryknięcie o pomoc w naprawieniu tego wszystkiego. Oznacza to, że Mysterio wcale nie musi być zły, przynajmniej w tym filmie. Tak, ta wersja zakłada pojawienie się Mysterio w wielu filmach MCU czwartej fazy. Nieważne, która wersja wam się podoba bardziej, na tym sam film się nie kończy. Marvel jest znany z tego, że zawsze pozostawia coś okryte tajemnicą, nawet przed samą premierą. W tym przypadku możliwe, że właśnie tak i jest. W internecie pojawiła się jednak pewna informacja na temat osoby, która może pojawić się w filmie jako super złoczyńca albo odwrotnie, jako osoba, która pomoże Peterowi Parkerowi w pokonaniu Mysterio. I mówimy tutaj o nikim innym jak Normanie Osbornie. Fani komiksów i starszych filmów o Człowieku Pająku wiedzą, że jest on naukowcem, który wynalazł strój Green Goblina. W Spider-Manie z 2002 roku widzieliśmy go pod postacią jakby mentora Petera Parkera, a także ojca jego najlepszego przyjaciela Harry'ego Osborna. W niesamowitym Spider-Manie 2 z 2014 roku Osborn został przedstawiony jako właściciel wielkiej firmy, jednak jego samej osoby prawie nie poznaliśmy. Przekazał on wszystko, co posiadał swojemu synowi, a samego Zielonego Goblina widzieliśmy tylko przez kilka minut pod sam koniec tego filmu. Na początku chyba trzeba od razu dodać, że raczej nie zobaczymy Green Goblina w filmie Spider-Man Far From Home, jednak możemy zobaczyć samą postać Normana Osborna. W wielu komiksach, jak i w starszych serialach był on przedstawiony jako naukowiec, a zbroję Goblina zakładał w ostateczności. Można nawet powiedzieć, że jest on w pewnym sensie podobny do Tony'ego Starka. Może to właśnie o to będzie chodzić w Far From Home. Tak więc po co nam jego postać bez Zielonego Goblina? Dobrze wiemy, że ta odsłona Spidermana nie zakończy się na tym filmie, ponieważ ma on poprowadzić odsłonę nowych Mścicieli, którzy będą nosić nazwę New Avengers. Tak więc, aby utrwalić całość i nie szukać co film nowego zagrożenia, możemy zacząć je budować już teraz. Norman Osborn może być tą osobą, która pomoże Spider-Manowi w pokonaniu Mysterio, albo równie dobrze może stanąć przeciwko niemu. W obu przypadkach jednak byłoby dobrze, gdyby postać Green Goblina została przygotowana na później. Mysterio i Elementals to chyba na jeden film wystarczająco dużo, aby Spider-Man miał pełne ręce roboty. Oczywiście warto pamiętać, że jest to przeciek i trzeba podchodzić do niego z wielkim dystansem. Z drugiej jednak strony możemy zapowiedź Osborna znaleźć już w jednym z trailerów, choć też nie dosłownie. Kilka klatek jednego z trailerów pokazuje Spidermana na tle przebudowanego Avengers Tower. Drapacz ten dobrze nam znany z m.in. pierwszego filmu o Avengersach, gdzie bronili oni Ziemi przed inwazją Lokiego i Chitauri. W trailerze widać, że budynek ten jest przerabiany, ponieważ ostatecznie został on sprzedany przez Starka jeszcze przed wydarzeniami z Infinity War. Według jednej z osób pracujących na planie filmowym nowego Człowieka Pająka wiemy, że drapacz należy teraz do innego, bardzo bogatego naukowca. I to właśnie może być dowodem wprowadzenia Osborna do MCU. W komiksach i innych filmach Osborn posiadał najwyższy wieżowiec w Nowym Jorku i zaprezentowano był w obu filmach o niesamowitym Spider-Manie. Tak czy inaczej Marvel potrafił trzymać w tajemnicy coś, co pokażą w nadchodzących filmach i Avengers Endgame jest tego świetnym przykładem. Zanim przejdziemy dalej, mamy dla was całkiem ciekawą ofertę. Chcecie wyglądać jak Iron Man, a może Spider-Man, a może Spider-Gwen, Loki, Venom? To teraz macie całkiem świetną okazję. Wystarczy, że wejdziecie w pierwszy link podany w opisie, gdzie znajdziecie setki ubrań z grafikami z Marvel, DC Universe czy Gry o Tron. Dodatkowo z naszego linku dostaniecie niesamowite promocje, o których dowiecie się też w opisie. W ten sposób pomożecie nam rozwijać kanał, więc za wasze wsparcie dziękujemy. A wy chcielibyście zobaczyć Normana Osborna i jego syna Harry'ego Osborna w historii MCU? Czy może jednak lepiej się w to kolejny raz nie mieszać i iść z super złoczyńcami, których nie widzieliśmy na swoich ekranach? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.